Nasza Ewa zeszła z nieba, jej poezja nas rozgrzewa, wiedzie nas przez lasów wieje, z poezją noc nam wieje.
Mam nadzieję, że te unoszące się nutki Państwa nie zmylą. Jesteśmy w jednej z najpiękniejszych sali koncertowych w Polsce, katowicki NOSPR, ale nie o muzyce tym razem będzie mowa. Gościem moim jest Ewa Lipska. Widzieliście Państwo przed chwilą fragment koncertu, który odbywał się w Krakowie i związany był z promocją nowego tomiku poezji. Może najpierw o tym tomiku, który jakby jest pewnie kontynuacją tego, co wydawałaś wcześniej.
Tak, no bo nie może być inaczej. Ale chcę jeszcze wrócić do tej sali, bo to jest rzeczywiście wspaniała scenografia do naszej rozmowy. Wydaje mi się nawet, że właśnie scenografia dla poezji, bo to jest sama poezja. To, co widzimy, to jest coś tak wspaniałego, że po prostu zapiera dech. Absolutna poezja.
A jeżeli jeszcze usłyszy się dźwięk, który tutaj wspaniale się rozchodzi, to możemy być wszyscy dumni, że w Polsce, że na Śląsku jest taka sala koncertowa.
Absolutna poezja. coś takiego, tak.
Ale wracając do poezji.
Wracając Właśnie.
No właśnie.
No więc oczywiście, że jest to kontynuacja, ponieważ nie sposób uciec od samego siebie, bo to jest w ogóle niemożliwe. Poza tym ja jestem takim autorem, który dotyka rzeczywistość. Wobec tego, a ponieważ w tej rzeczywistości tyle się dzieje, <clears throat> to nie mam problemu z tematami, tylko mam problem, jak to napisać, żeby było oryginalnie, żeby było inaczej niż się dawniej pisało. Taki romantyczny poeta niemiecki Novalis powiedział kiedyś, że poezja leczy rany, które zadaje rozum. W każdej sytuacji, w każdej rzeczywistości, a co dopiero w naszej takiej w tej chwili dosyć trudnej w świecie rzeczywistości, to ten rozum rani nas szczególnie. Wobec tego poezja jest taką, wydaje mi się, taką znakomitą ucieczką gdzieś W takie chwile zadumy nad sensem życia, nad światem.
To była noc, kiedy zasypialiśmy na przeludnionym lotnisku.
Nogi na bagażach.
Lecieliśmy do kolejnych kłopotów.
Do kotłów, akordeonów, trójkątów bermudzkich.
Przyrzekaliśmy sobie, że to ostatni raz.
Teraz wracamy w to samo miejsce. Zarośnięte lotnisko, niebo styka się z ziemią. Ruina strachu, wrak pustki.
Patrzymy, jak obejmują się nasze ramiona.
Czy przez ostatnie lata, 10, 20, 30, coś się zmieniło? Czy jesteśmy inni my, płeć brzydka?
Tak, myślę, że się zmieniło. To znaczy zawsze zachowujecie taką swoją chłopięcość i to jest wspaniałe i wzruszające i nawet wyzwala takie uczucia macierzyńskie. Natomiast takie mam poczucie, że robicie się coraz bardziej delikatni, a coraz bardziej mężne są kobiety. Może dlatego, że kobiety są takie mężne, to mężczyźni trochę niewieścieją, jak gdyby. Ja wcale nie mówię tego jako zarzut. To jest coś bardzo takiego, co mnie wzrusza, ale zmieniły się pewne obyczaje i ja myślę, że one <clears throat> niektórych mężczyzn mogą nawet trochę deprymować, bo taka kobieta heros, bizneswoman, może wprowadzać mężczyznę w pewne kłopoty, pewne zamieszanie. Może się czuć troszkę bezradny, ponieważ ona się domaga. Ona już wie, tak.
Zmienia się rola męska i zamienia się
I po prostu ona zaczyna podrywać, ona zaczyna mieć wyobrażenie, jaki to powinien być związek i na czym powinien polegać.
dominować.
I wydaje mi się, że to jest trochę niebezpieczne, dlatego że mężczyźni, znam kilku takich mężczyzn, którzy boją się tego, boją się takich kobiet i boją się tego świata właśnie, że on się musi, bo jest ten amerykański, że wiatr przywiał do nas teorię, że masz być cool, masz być wiecznie młody, piękny i tak dalej, macho.
Macho.
No i tutaj właśnie te kobiety, które no, Gdybym była mężczyzną, też miałabym takie trochę zamieszanie, że wolałabym jednak trzymać w ramionach taką pewną niewinność, niepewność, że to ja właśnie jestem tym kimś, który wprowadzi pewien spokój w nasze życie. I to obserwuję.
Miłe panie, słuchajcie tego, miłe panie, bo to jest świetna lekcja życia.
Znaczy, to obserwuję.
Mam